Rzucić to tak na dach, czy jakoś tam? Nie wiem, odebrać szampan, czy co?
Nie wiem, wypłukać to trzeba. Poza tym poprosiłem go, żeby mi ustawił antenę i zrobił mnie dokładnie i nie będę miał telewizji, leżąc w łóżku. Tak jest już. <clears throat> Dzisiaj niedziela, 3 lutego. Wiesiu był, godzinkę mi popomagał na siłę, tak z wielką niechęcią przykręcił mi śrubę w antenie, ale zrobił to. Umył mi głowę i plecy, obrał warzywa, ale czuję, że on taki niechętny, on to tak wszystko na siłę robi. Tu nie ma serca, wszystko mu palcem trzeba pokazywać. Jakie to jest bolesne.
Nie mogę. Kręci mi się w głowie.
Nie ma w ogóle takiego poczucia opiekuńczego. To wszystko widać, że to jest charakter mamy.
To moja wina.
Dzisiaj jest drugi dzień po złamaniu ręki. Wiesiu był, pomagał mi przez 1,5 godziny w sprawach porządkowych. Ale mimo wszystko mam do niego żal. On to tak wszystko robi, tak na siłę, tak nie widać, że on to z chęcią coś pomaga choremu ojcu, że tego to wszystko tak na odtrzep, tak żeby jak najszybciej zaraz do domu, do Eweliny, albo tłumaczy się różnymi rzeczami. A najgorszą rzeczą jest to w dzisiejszym dniu, że nie chciał mi nastawić anteny. Raz ruszył, sygnał się trochę powiększył. Ja mówię, przykręć, jedną śrubkę wystarczy przykręcić. To jest jedna minuta roboty i miałbym spokój, spokojnie oglądał telewizję, bo przecież co ja mam przy złamanej ręce? Obsługiwać komputer specjalnie nie mogę. I tylko został ten jeden telewizor. I tu obraz zamazany. Wiesiu nie spełnia swojej roli dobrego syna.
Porozmawiaj z mamusią przez telefon.
Jest godzina 9:45, sobota. Dzwoniłem do Wiesia i Jasi na wszystkie telefony. Nie odbierają, czy jakby tu umarli. Brak w ogóle zainteresowania. Jestem głodny, nie mam śniadania. Jasia nie zadzwoniła. Słucham. Dzisiaj jest 10. Wiesiu przyszedł z Eweliną w bardzo szybkim tempie. Trochę mi pomógł, zrobił zakupy, ale kiedy go poprosiłem, żeby mi zrobił kisiel, to powiedział, a zrób se sam. I wyszedł z Eweliną. Napisałem mu SMS-a, że póki nie zmieni swojego stosunku do mnie, nie ma co liczyć na testament i spadek. Jestem rozgoryczony z tym Wiesiem, bo cokolwiek robi, to robi to tak na siłę, tak jakby musiał. Nie ma żadnej serdeczności, jakiegoś takiego wewnętrznego poczucia obowiązku w stosunku do chorego ojca. No biada mi będzie, jak będę jeszcze starszy. Teraz mam prawą rękę złamaną, wiele czynności nie mogę zrobić. Ale on to jest taki, no, nie wiem, ja mam naprawdę poważne wątpliwości, że ja jestem biologicznym jego ojcem, bo charakter no okropny, tak po Jasi ma taki złośliwy, taki no, straszny jest to Wiesiu. Wczoraj to jest <clears throat> 4 marca. Wiesiu nie pojawił się mimo usilnych moich poczynań, dzwonienia do niego, nie odbierał telefonu, nie udawał EBA, miał zanieść do spółdzielni mieszkaniowej wniosek o włączenie telewizji DVB-T. Poza tym Jasia okazała się, że nie chce mi dać na paliwo i odcina się ode mnie.
Z kolei dzisiaj, 5, dzwoni kilkakrotnie. Już nie miałem wyjścia. Mimo złamanej ręki wstawiłem akumulator, pojechałem na zakupy. Dźwigałem, byłem w kilku sklepach, ryzykując jazdę. Trudno, nie można liczyć na Wiesia. Wiesiu dzisiaj dał już z siebie popis niewdzięczności w stosunku do ojca. Umówił się ze mną, że mi znowu pomoże. Przecież ja dopiero 3 dni temu zdjąłem gips. Chciałem, żeby mi pomógł na ogródku pomalować drzewka, uruchomić samochód, żebyśmy pojechali po zakupy. Nie przyszedł, wykręcił się słowami takimi pustymi, bez znaczenia. Zrobiłem to wszystko sam, jestem bardzo zmęczony i mam wielki żal do, nie wiem, czy już mówić syna, bo to jest takie podłe z jego strony.